Premier Danii przeprosiła za eksperyment na dzieciach z Grenlandii. Premier Danii przeprosiła za eksperyment na dzieciach z Grenlandii sprzed siedemdziesięciu lat. Premier Danii Mette Frederiksen przeprosiła za eksperyment społeczny na dzieciach rdzennej ludności Grenlandii. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zostały one zabrane od rodzin, aby nauczyć się języka i kultury, wiele z nich jednak później zmarło przedwcześnie. Nie możemy zmienić tego, co się stało. Możemy wziąć odpowiedzialność na siebie i przeprosić tych, którymi powinniśmy się zająć, ale zawiedliśmy, oświadczyła premier Frederiksen. We wtorek duński rząd upublicznił raport, który potwierdził wcześniejsze opinie, że eksperyment społeczny nie powiódł się, a dzieci zostały skrzywdzone. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w wioskach Inuitów na Grenlandii pojawili się duńscy urzędnicy i wytypowali dwadzieścia dwa dzieci w wieku od sześciu do dziewięciu lat. Zostały one przetransportowane do Danii. Najpierw w obawie przed chorobami trafiły na kwarantannę do wioski dziecięcej, a później do rodzin zastępczych. Miały nauczyć się języka duńskiego oraz kultury, a następnie wrócić na Grenlandię. Do ojczyzny ostatecznie powróciło szesnaście dzieci, zamiast jednak do rodzin, za którymi tęskniły, trafiły one do domu dziecka w Nuuk, gdzie wciąż zakazywano im mówić w rodzimym języku. Dzieci miały zostać wykształcone i stanowić przyszłą elitę Grenlandii, mającą ułatwić Danii kontakty i kontrolę nad wyspą. W eksperymencie brały udział także organizacje Duński Czerwony Krzyż oraz Duński Oddział Save the Children. Wiele dzieci zmarło we wczesnym wieku, w rzeczywistości dzieci przeżyły traumę. Nie mogły zapomnieć swojej kultury, która była w Danii uważana wówczas za gorszą i prymitywną, a jednocześnie nie były w stanie zasymilować się z Duńczykami. Wiele z nich zmarło we wczesnym wieku, popadając w alkoholizm. Do dziś żyje jedynie sześcioro z nich. Jedną z osób z tej grupy, jaka ułożyła sobie życie, jest mająca dziś siedemdziesiąt sześć lat Helene Thiesen. Przeprosiny nam się należały. Jak można było coś takiego zrobić dzieciom? Stwierdziła Thiesen w rozmowie z duńskimi mediami. Oficjalnych przeprosin od duńskiego rządu od dwa tysiące dziesiątego roku domagały się władze autonomicznej Grenlandii.